Patrycja Tuchlińska pokazuje swoje ciążowe krągłości. Fani w szoku! Patrycja Tuchlińska zyskała popularność, głównie dzięki związaniu się ze starszym o czterdzieści osiem lat biznesmenem. Wybrankiem celebrytki jest Józef Wojciechowski, którego nazwisko od lat zdobi rankingi najbogatszych Polaków. Pałająca miłością do luksusu para od kilku lat mieszka w pałacu położonym tuż nad Zalewem Zegrzyńskim. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zakochani doczekali się pierwszego wspólnego potomka, syna Augustyna. Patrycja Tuchlińska pokazuje ciążowe krągłości. Fani gratuluj. Ostatnia niedziela maja upłynęła pod znakiem celebrowania Dnia Matki, również wśród przedstawicieli rodzimego show-biznesu. Patrycja Tuchlińska poszła śladem wielu znanych koleżanek i również opublikowała w dniu swojego święta wyjątkowy post. Celebrytka wrzuciła na Instagrama serię zdjęć, na których pozuje w dżinsowym komplecie. Kuse kurtka odsłoniła nie tylko dekolt, ale również ciążowy brzuszek. Choć dwudziestodziewięciolatka nie wspomniała słowem o drugiej ciąży i nie zdradziła, kiedy powstała sesja zdjęciowa, w sekcji komentarzy pojawiło się sporo gratulacji, między innymi od znanych przyjaciółek Patrycji. Jak cudownie być mamą! Wszystkiego najlepszego dla wszystkich mam! Pamiętajcie, jesteście niezastąpione! Napisała Tuchlińska. Patrycja Tuchlińska, która od lat prowadzi życie w blasku reflektorów, zawsze znajduje sposób, aby podzielić się swoimi ważnymi chwilami ze swoimi fanami. Jej otwarta postawa i szczerość wobec swojej publiczności sprawiają, że staje się jeszcze bardziej bliska swoim obserwatorom. Oprócz sukcesu zawodowego, Patrycja zawsze podkreśla znaczenie roli matki w swoim życiu. Jej wpisy na Instagramie często są nasycone miłością do swojej rodziny i wdzięcznością za to, co ma. Jej najnowszy post, poświęcony Dniu Matki, nie tylko ukazał jej piękno w ciąży, ale również przypomniał wszystkim, jak ważną rolę odgrywają matki w życiu każdego z nas. Patrząc na te zdjęcia, można dostrzec, jak szczęśliwa i spełniona jest Patrycja jako matka, co dodaje jej uroku i sprawia, że staje się inspiracją dla wielu innych kobiet. Jej otwartość i gotowość do dzielenia się swoimi doświadczeniami z ciąży oraz macierzyństwa pomaga budować silne więzi z jej fanami i daje im poczucie bliskości. Patrycja Tuchlińska nie tylko dzieli się swoimi radosnymi chwilami, ale także otwarcie mówi o trudnościach i wyzwaniach, z którymi spotyka się jako matka i kobieta publiczna. Jej szczerość w obliczu trudności związanych z macierzyństwem inspiruje wiele osób, które mogą się z nią utożsamiać. Ponadto Patrycja aktywnie angażuje się w działalność charytatywną, wspierając organizacje pomagające matkom i dzieciom potrzebującym.
Jej zaangażowanie społeczne dodaje nowego wymiaru do jej postaci publicznej, ukazując ją jako osobę o wielkim sercu i empatii. Wśród jej fanów i obserwatorów panuje ogromna sympatia dla Patrycji nie tylko ze względu na jej sukcesy zawodowe, ale także za jej autentyczność, pokorę i troskę o innych. Jej historia jest nie tylko opowieścią o sukcesie i sławie, ale także o siły, determinacji i miłości, które sprawiają, że jest ona prawdziwą inspiracją dla wielu.